Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Też wysłuchałem wspaniałego wykładu pani profesor Paradowskiej i te jakby choroby układu oddechowego, jak Państwo widzicie, no tutaj jakby wyprzedzają nas tylko choroby układu krążenia. To jest niestety przykre, że właściwie co dekadę wzrasta ilość i ciężkość tych chorób układu oddechowego. Pani profesor tutaj omówiła bardzo dokładnie kwestie związane z chorobami infekcyjnymi, więc ja do nich tylko nawiążę przez chwilę, bo tutaj ten reżim czasowy mamy nadwyrężony, ale skupię się w swojej wypowiedzi głównie na alergiach. Proszę Państwa, tak jak pani redaktor wspomniała, jedna z pandemii dwudziestego pierwszego wieku to jest właśnie pandemia chorób alergicznych. Ale co to jest alergia? To jest stan, w którym alergeny, czyli cząstki białkowe zawarte w roślinach, w karmach, w odchodach roztoczy kurzu domowego czy w zarodnikach pleśni, o których wspominała pani profesor, wywołują nadmierną reakcję obronną organizmu, co powoduje powstanie typowych objawów: katar, łzawienie spojówek, kaszel, świsty przy oddychaniu, uczucie duszności, czyli typowe zmiany dla astmy oskrzelowej, swędzące zmiany skórne, objawy dyspeptyczne, czy też problemy z przewodem pokarmowym świadczące o alergii ze strony jamy brzusznej. Proszę Państwa, co stoi u podstawy? Mam pytanie, bo ja cały czas słyszę taką rozmowę w tle i to mnie troszkę dekoncentruje. Jeśli mógłbym poprosić, albo żebym nie słyszał, albo... O, bardzo serdecznie dziękuję, przepraszam. Co w takim razie stoi u podstawy tych problemów? To jest alergen, czyli substancja w zasadzie nieszkodliwa, która powoduje jednak u osób, które są predysponowane do reakcji, czyli uczulonych, alergiczną reakcję immunologiczną. Dzieje się tak u osób, które mają atopię najczęściej, czyli wrodzoną skłonność do spontanicznego wytwarzania uczulających przeciwciał klasy I G E w odpowiedzi nawet na niewielką, śladową, jak mówimy, ilość alergenu, która powszechnie występuje w środowisku. Na początku są to białka mleka krowiego, przekazywane na przykład razem z mlekiem matki dziecku, a następnie to wszystko, co dziecko spotyka na swojej drodze, rosnąc, może być dla niego bodźcem uczulającym.
Proszę zobaczyć, już nie takie młode, ale datowane rokiem dwa tysiące ósmym badanie E C A P wykonane przez pana profesora Samoilińskiego wraz z zespołem, pokazujące, jaka jest epidemiologia alergii i chorób alergicznych w Polsce. Jedna czwarta Polaków choruje na alergiczny nieżyt nosa. To jest dwadzieścia pięć procent populacji mieszkającej na terenie Polski ma katar, kichanie, blokadę nosa z powodu tego, że u podstawy tych dolegliwości leży alergen. Następnie dziesięć procent, czyli około czterech milionów Polaków ma objawy astmy oskrzelowej. Równie dużo osób ma atopowe zapalenie skóry, czyli swędzące wypryski na ciele, u podstawy których może leżeć alergen. Jeśli chodzi o alergię pokarmową, to osiem procent dzieci to są osoby, które manifestują objawy alergii pokarmowej i na szczęście tylko cztery procent dorosłych, ale i tu widzimy taki switch w kierunku powiększania się populacji, bo pod koniec lat dziewięćdziesiątych to było cztery procent dzieci i dwa procent dorosłych. Jeśli chodzi o zjawisko dodatnich testów, czyli tak zwaną atopię, bo w testach jesteśmy w stanie zdiagnozować atopię, czyli predyspozycję do tego, żeby organizm zareagował na bodziec, jakim jest alergen, to czterdzieści procent społeczeństwa w dwa tysiące ósmym roku miało dodatnie testy, a ostatnie badanie z dwa tysiące osiemnastego roku pani profesor Czarnobilskiej z Krakowa wskazuje, że połowa populacji badanej ma dodatnie testy, czyli minęła dekada i kolejne jakby tysiące, dziesiątki tysięcy osób mają problem z atopią i manifestują to w postaci alergii. Na rok dwa tysiące ósmy alergików objawowych reagujących nosem, płucami, skórą czy brzuchem było jedna trzecia populacji. Te objawy, które już Państwu wymieniłem, one kojarzą nam się z alergią. Oczywiście świąd skóry, wyprysk, katar, kichanie, łzawienie, bóle brzucha, kaszel, uczucie duszności, czy też wstrząs anafilaktyczny jako szybko przebiegająca reakcja nadwrażliwości na bodziec. Tym bodźcem również może być alergen. No i niestety około stu do stu dwudziestu osób rocznie ginie z powodu wstrząsu anafilaktycznego. To jest potężny, wzrastający problem. Co może być tym alergenem? Ten alergen tak naprawdę W A O, czy Europejska Rada Alergologii i Immunologii Klinicznej zdefiniowała już ponad tysiąc różnego rodzaju alergenów, które mogą wywołać u człowieka objawy choroby, ale głównie to są cząstki białkowe czy też aminokwasy zawarte w roślinach, czy też w piersi w wydzielinach zwierząt. To są bardzo duży problem jest z odchodami roztoczy kurzu domowego, wzrastający problem, dlatego że cała nasza populacja została uwięziona w domach, więc to narażenie na alergen roztoczy, czy też na alergen pleśni, które są w domach, jak wspomniała pani profesor, no zdecydowanie, zdecydowanie wzrosło. Ale to jest cała gama alergenów pokarmowych, tak zwana wielka ósemka, uczulająca najczęściej pacjentów z objawami alergii. To jest mleko, to jest jajko, cała grupa orzechów. Jeśli chodzi o Polskę, to głównie orzech laskowy, ale to mogą być również inne, ekstremalne czasami orzechy, które są sprowadzane do Polski, ryby, skorupiaki. To wszystko może leżeć u podstawy objawów ze strony przewodu pokarmowego, ale również manifestacji objawów skórnych lub też ze strony układu oddechowego. Duża gama alergenów iniekcyjnych to oczywiście alergia na jady owadów błonkoskrzydłych, ale również na leki. Temat alergii na leki, czy też nadwrażliwości na, na leki pojawia się szczególnie w kontekście szczepienia na COVID, ale o tym wspomnę później. I proszę Państwa, ważna rzecz, o której często zapominamy, to są reakcje krzyżowe między alergenami. I my się czasami dziwimy, dziwimy, że osoba, która ma objawy alergicznego nieżytu nosa, w kwietniu, katar, kichanie, łzawienie, po zjedzeniu jabłka swędzą wargi, język, odczuwa duszności. To może być zespół krzyżowych objawów, na przykład jabłko, brząza, ale bardziej ukryte źródła alergenów, czy też epitopów alergenowych, na przykład lateks, banany, awokado. Osoba, która ma objawy wyprysku na dłoniach po założeniu lateksowych rękawiczek, po zjedzeniu banana lub awokado może mieć wstrząs anafilaktyczny. Także o tym wszystkim powinniśmy pamiętać i my jako alergolodzy staramy się kompleksowo pomagać pacjentom, czyli ten wywiad alergologiczny w przypadku pacjentów z alergią jest czasami bardzo długi. Wykorzystujemy w diagnostyce testy, które tak naprawdę znamy od lat i te testy naskórkowe, które już od ponad stu lat są w naszej praktyce medycznej, testy śródskórne, kontaktowe, swo-, swoiste, swoisty renesans jest testów z krwi, czyli swoistych I G E, rozumianych jako takie panele multipleksowe, gdzie jednoczasowo badamy na przykład dwieście czy trzysta alergenów. A czasami, jeżeli to już tak naprawdę przyparci do muru jako alergolodzy nie jesteśmy w stanie powiedzieć co, wykonujemy testy prowokacyjne, biorąc pod uwagę oczywiście wywiad pacjenta, testując to, co pacjent wskazuje jako źródło swoich problemów i często trafiamy w dziesiątkę.
Jak w takim razie żyć z alergią? Proszę Państwa, no oczywiście najlepiej by było nie kontaktować się z alergenem, czyli tak jak unikamy infekcji, nie kontaktując się z patogenem, maska, dystans, tak samo tutaj. Ta maska, proszę Państwa, od roku chroni alergików przed zanieczyszczeniem powietrza, przed patogenami, ale również przed alergenami w momencie, kiedy pacjenci wychodzą na zewnątrz. No ale oczywiście no nie będziemy, mam nadzieję, nie będziemy przez najbliższe lata chodzić w maseczkach, więc trudno jest unikać w ten sposób kontaktu z alergenem, szczególnie że te alergeny wewnątrzdomowe teraz dochodzą do głosu, jak roztocze kurzu domowego, zarodniki grzybów pleśniowych, czy też sierści zwierząt, z którymi mieszkamy. No więc oczywiście leki yy, antyalergiczne, leki antyhistaminowe, antyleukotrienowe, sterydy działające miejscowo to są leki, których się nie boimy, które w większości są dostępne O T C, ale oczywiście najbardziej dokładnie i na miarę może tą terapię uszyć lekarz czy lekarz alergolog. Yy, I coś, o czym chciałem Państwu przypomnieć, bo wielokrotnie o tym mówiłem, immunoterapia swoista to jest zmiana sposobu reagowania na alergen. Tak jak dziecko rodzi się i uczula się na alergen, tak my jako lekarze alergolodzy możemy odczulić tego małego, dużego czy bardzo dużego człowieka poprzez stosowanie immunoterapii, czyli tak zwanego odczulania, i wywołać tolerancję immunologiczną. Komu możemy pomóc? Ta immunoterapia, czyli odczulanie polegające na podawaniu wzrastających dawek alergenu w celu wywołania tolerancji, możemy podać u osób, które spełniają trzy warunki. Mają objawy alergiczne, mają dodatnie testy na alergen, bo nie odczulamy dodatnich testów, odczulamy pacjenta, czyli osobę, który ma dodatnie testy na przykład na pyłek traw i w czerwcu ma katar, kichanie, łzawienie. I oczywiście taka osoba musi, powinna nie mieć bezwzględnych przeciwwskazań do immunoterapii, czyli aktywnej choroby nowotworowej, aktywnej choroby immunosupresyjnej. I tacy pacjenci w dziewięćdziesięciu procentach mogą liczyć na kompletne ustąpienie dolegliwości albo znaczne zmniejszenie objawów choroby alergicznej. Proszę Państwa, rzecz, o której zawsze staram się wspominać, nieleczona alergia wiedzie do rozwoju astmy oskrzelowej. I jak Państwo słuchaliście wykładu pani profesor, wielokrotnie pojawiała się ta alergia czy astma jako wynik życia po prostu w naszym schemizowanym świecie. I tutaj drugą bardzo istotną, albo może tak samo istotną jak zanieczyszczenie powietrza czy patogeny, problemem jest alergia, która wiedzie do astmy. I proszę zobaczyć, pięćdziesiąt procent chorych, czyli tych Prawie dziesięć milionów pacjentów, którzy mają alergiczny nieżyt nosa, rozwija objawy astmy oskrzelowej. I jeszcze ważna informacja, sto procent osób z astmą alergiczną ma alergiczny nieżyt nosa, bo nie ma możliwości, żeby alergen, dostając się do płuc, wywołując chorobę w płucach, nie uszkadzał nosa. Ta astma alergiczna, której chcielibyśmy uniknąć, stosując immunoterapię, stosując prewencję, ujawnia się najczęściej w dzieciństwie, no najpóźniej do trzydziestki, czterdziestki pojawiają się objawy. Często towarzyszą inne choroby alergiczne, atopowe zapalenie skóry, alergiczny nieżyt błony śluzowej nosa, też zapalenie spojówek oczu. Początkowo ta choroba ma napadowy charakter, czyli tak naprawdę no, im szybciej rozpoznamy, im lepsze leczenie na początku wdrożymy, tym mamy szansę tak naprawdę zapobiec rozwojowi cięższych postaci astmy. W przypadku tej choroby wynik testów alergicznych jest dodatni, a we krwi możemy oznaczyć swoiste przeciwciała przeciwko konkretnym alergenom, pyłkom, roztoczom czy też zarodnikom grzybów pleśniowych. I tu jest bardzo ważna rola profilaktyki antyalergenowej, no i oczywiście odczulania na przykład na, na roztocza kurzu domowego. Taki slajd, który ma nam przypomnieć, że z astmą możemy wygrać i tak naprawdę zgodnie z konsensusem GINA dwa tysiące dwudziestego, jeżeli chcemy wygrać z astmą, to antidotum na astmę to są leki przeciwzapalne, czyli sterydy wziewne stosowane od początku rozpoznania tej choroby. Zarówno u osób, które mają objawy dwa razy na miesiąc, dwa razy na tydzień, codziennie lub u takich, która ta choroba męczy i dręczy permanentnie, nie dając im żyć. I tutaj wiemy, i to jest bardzo duża zmiana, którą należy przekazać pacjentom, telewidzom, czytelnikom, radiosłuchaczom, że astmę leczymy tylko i wyłącznie przy pomocy sterydów wziewnych, do których dołączamy kolejne leki, leki rozszerzające oskrzela, leki przeciwalergiczne, antyleukotrienowe. Odczulamy tych pacjentów, którzy mają astmę alergiczną, żeby nie doprowadzić do ciężkiego, ciężkiej postaci astmy, ale uwaga, nawet dla osób z ciężką postacią astmy, z astmą alergiczną, z astmą eozynofilową, jest specyficzne antidotum, to jest leczenie biologiczne, które możemy dać pacjentowi w ramach programu lekowego i uwolnić go od objawów, uwolnić go od niepełnosprawności. Proszę Państwa, infekcję już pani profesor omówiła, ale rzeczywiście trzeba tu infekcjom oddać jakby prymat pierwszeństwa. To jest najczęstsza choroba jakby ostra, nagła, która dotyka układu oddechowego, czyli te wszystkie nieżyty nosa, przeziębienia, zapalenia migdałków, zatok, krtani, oskrzeli i płuc, to są najczęściej ostre choroby, czyli pojawiają się, my leczymy pacjenta albo go jesteśmy w stanie wyleczyć, no albo niestety pacjent ma powikłania lub ginie. No, mamy teraz pandemię wszak COVID dziewiętnaście. Te objawy, gorączka, kaszel, katar, duszności, to jest coś, co nam się kojarzy z ostrymi infekcjami, ale y, oczywiście nie wszystkie objawy, które teraz mają nasi pacjenci, to COVID. Nie wszystkie objawy, mimo sezonu grypowego, to grypa. Jak Państwo zobaczycie, gorączka, kaszel, duszności, no jest to coś, co wiąże te dwa y, tematy kowida i grypy, y, ale już alergia, y, alergii, jeśli chodzi o objawy tej choroby, bliżej do przeziębienia, czyli do tej choroby wirusowej, która powstaje w wyniku aktywacji naszych własnych patogenów, które znajdują się w obrębie jamy nosowo-gardłowej. Przechłodzenie organizmu, niefrasobliwość, no, wyjście na zewnątrz. Wiemy o tym, jak czasami potrafimy zachowywać się nieracjonalnie na wiosnę. Jak poczujemy wiosnę, to oczywiście może być to alergia w momencie, kiedy jest to choroba przebiegająca z katarem, z kichaniem, z nawet kaszlem, czy też świstami i dusznością jako objaw alergii układu oddechowego, ale też musimy pomyśleć o przeziębieniu. Natomiast zdecydowanie, zdecydowanie rzadziej o chorobie najczęściej wymienianej teraz, czyli COVID dziewiętnaście. Także jak, podsumowując, jak zabezpieczyć się przed infekcjami? Oczywiście o tym wszyscy rozmawiamy od miesięcy. Dystans społeczny, mycie, dezynfekcja rąk, używanie maseczek ochronnych i szczepienia ochronne. Dlaczego tutaj na czerwono jakby ten temat jakby wybondowałem? Dlatego, że, proszę Państwa, alergia, temat, który omawiam z Państwem dzisiaj, nie jest przeciwwskazaniem, czyli generalnie alergia na pyłki, alergia na leki, alergia na pokarmy nie jest przeciwwskazaniem do szczepień ochronnych przeciwko COVID dziewiętnaście. Jedynie uczulenie na składnik szczepionki lub wystąpienie anafilaksji uogólnionej po jakiejkolwiek innej szczepionce w przeszłości. I to też dobrze, żeby Państwo jako dziennikarze przekazali tą informację pacjentom, czytelnikom, widzom, dlatego że no, to jest istotna, istotny element, bo my jako alergolodzy w tej chwili mamy wysyp pacjentów, którzy przychodzą odbici z punktu szczepień Uczulenie na brzozę, nie zaszczepię pacjenta, bo to dla niego niebezpieczne. Głupota, niekompetencja. Tak nie musi być, no ale oczywiście chcielibyśmy, żeby pacjenci się o tym dowiadywali od lekarzy. Nie zawsze jest taka możliwość. Ale coś, co jest równie ważne, proszę Państwa, zmiana sposobu życia. Odpowiednia ilość snu poprawia nam odporność, odpowiednia dieta poprawia nam odporność, wysiłek fizyczny na miarę naszych możliwości poprawia nam odporność, fitness mózgu, to co mam nadzieję teraz robimy, nauka nowych umiejętności, nowa wiedza, nauka języków, cokolwiek, co poszerza nasze horyzonty, powoduje, że nasz układ immunologiczny jest bardziej waleczny. No i o to, o to nam chodzi, żebyśmy się zmierzyli również z tą pandemią, która nas próbuje ogarnąć. Proszę Państwa, to jak w takim razie możemy się zabezpieczyć przed alergiami? Karmienie piersią, unikanie dymu tytoniowego i zanieczyszczeń powietrza to jest ta prewencja wstępna, pierwszorzędowa. Unikanie alergenów u osób, które już są alergikami, to jest kolejny element prewencji. Leczenie objawowe też powoduje, że te choroby nie rozwijają się, ale tak naprawdę dopiero immunoterapia swoista, czyli wywołanie tolerancji na alergen, jest swoistym antidotum na alergię. Więc w tej chwili w Polsce około stu pięćdziesięciu tysięcy pacjentów odczula się, czyli stosuje immunoterapię swoistą. Mogłoby być dziesięć razy więcej. Zachęcam też Państwa do przekazywania informacji pacjentom o tym, że, że jest taka możliwość leczenia alergii, bo pacjentom leczenie alergii kojarzy się albo z separacją od alergenu, albo ze stosowaniem leków, no ale w ten sposób musimy postępować przez całe życie, a tutaj trzy do pięciu lat kurs immunoterapii jest w stanie no tak naprawdę na wiele lat zabezpieczyć pacjenta przed objawami. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do współpracy i do dyskusji, jeśli będą pytania.